Dzień dobry, moi kochani. Witam Was na kolejnej lekcji, na której będziemy mówić o budowie wnętrza Ziemi. Proszę Państwa, jak wygląda Ziemia wewnątrz, jest tak naprawdę zagadką, bo my w 100% dokładnie nie wiemy, jak ona wygląda. Z czego to wynika? Nikt nie przekopał się w głąb Ziemi. Jeżeli oglądacie jakieś filmy, podróże do wnętrza Ziemi i tak dalej, to wiemy dobrze, że to nie jest prawdą. Wiemy dobrze, że człowiek przekopał się na kilkanaście kilometrów w głąb Ziemi, czyli tak naprawdę nie przekopał skorupy ziemskiej. Więc skąd wiem, jak Ziemia wygląda w środku? Ja zawsze się śmieję, że żeby sprawdzić, czy płód jest zdrowy, nie trzeba kobiecie rozcinać brzucha. No właśnie. Proszę Państwa, jest wiele sposobów, żeby sprawdzić, jak Ziemia wygląda w środku. Między innymi badamy lawę, która wydostaje się na powierzchnię. Proszę Państwa, no wiemy coś właśnie z tych odwiertów, ale powiedziałam, to jest kilkanaście kilometrów, to za dużo nie jest. Wiemy, proszę Państwa, z kopalni, najgłębsza kopalnia na świecie znajduje się w Republice Południowej Afryki, gdzie około 4 kilometrów pod powierzchnią Ziemi są szyby kopalniane, tak? Proszę Państwa, ale tak naprawdę najwięcej wiemy na podstawie rozchodzenia się fal sejsmicznych. Fale sejsmiczne są wywoływane przez trzęsienia ziemi, przez wybuchy wulkanów, ale również mogą być wywoływane sztucznie przez człowieka. I to nam daje dużą jakby wiedzę o tym, jak Ziemia może wyglądać w głąb. Dlaczego? Ponieważ w różnych skałach, w zależności od ich konsystencji, od rodzaju minerałów, fale sejsmiczne rozchodzą się w innym tempie, z inną właśnie prędkością, tak? W związku z tym, kiedy my widzimy, jak fale rozchodzą się w skałach na powierzchni Ziemi, wysyłając fale w głąb Ziemi, możemy analizować je i to nam daje obraz. No właśnie, proszę Państwa, doskonale wiecie, że Ziemia zbudowana jest z warstw. Takimi warstwami są skorupa ziemska, płaszcz ziemski i jądro. Między tymi warstwami są tak zwane strefy nieciągłości. O co chodzi? Chodzi o to, że kiedy właśnie te fale sejsmiczne były wysyłane w głąb, dochodziło do załamywania się tych fal, do ich nieciągłości. W związku z tym to nam pozwoliło twierdzić, że jest to granica między poszczególnymi warstwami i te strefy nieciągłości oddzielają nam poszczególne warstwy Ziemi w głąb. I teraz kolejna sprawa. Dlaczego Ziemia zbudowana jest z warstw? Ja to zawsze porównuję, może moje porównanie jest niefortunne, ale lubię to porównać do piwa z sokiem. Kiedy idziemy do knajpy i zamawiamy piwo z sokiem, to zawsze do piwa dostaniemy mieszadełko albo słomkę. Oczywiście, że nie po to, żeby pić, tylko po to, żeby sobie zamieszać. Dlaczego? Bo sok w piwie to syrop, który ma większą gęstość od tego piwa. W związku z czym, jeżeli nie zamieszamy, to nam sok opadnie na dno i piwo nie będzie słodkie. Dlatego, moi kochani, Mamy to mieszadełko, żeby co jakiś czas zamieszać, żeby stworzyć zawiesinę, tak? No, żeby to wymieszać, nie wiem, jak to nazwać. I teraz, moi kochani, wracamy do pytania, dlaczego Ziemia ma budowę warstwową? Bo pamiętajmy, że kiedy Ziemia powstała, była glutem roztopionej magmy, który z czasem zaczął zastygać. No i domyślamy się, w tej mieszaninie roztopionej skały, no bo magma to właśnie roztopiona skała, te pierwiastki, które były cięższe, zaczęły spadać tak jak sok w piwie. W związku z tym najbardziej wewnątrz Ziemi mamy najcięższe pierwiastki, na zewnątrz pierwiastki mamy najlżejsze. Najbardziej zewnętrzną warstwą Ziemi jest skorupa ziemska, ale ona też nie jest jednolita. Patrząc na mapę za mną, widzimy, że fragmenty skorupy ziemskiej są grube i cienkie. Tam, gdzie skorupa ziemska jest cienka, zalega nad nią woda i mamy skorupę oceaniczną. Tam, gdzie fragmenty skorupy ziemskiej są grube, mamy lądy, czyli skorupę ziemską dzielimy na fragmenty oceaniczne i kontynentalne. I teraz te oceaniczne są cieńsze, ale leżą niżej, są bardziej gęste, a więc możemy powiedzieć, że mimo że są cieńsze, to są cięższe, twardsze, mają większą gęstość. Natomiast, proszę Państwa, skorupa kontynentalna to skorupa o mniejszej gęstości, a więc mniej zbita, w związku z tym lżejsza, ale grubsza. I teraz, proszę Państwa, i w skorupie kontynentalnej i oceanicznej znajduje się warstwa skał bazaltowych, następnie warstwa skał granitowych, no i skały osadowe na tym. Natomiast, proszę Państwa, skorupę kontynentalną nazywamy granitową, ponieważ dominują w niej właśnie te skały, ten rodzaj skał, natomiast skorupę oceaniczną często potocznie nazywamy bazaltową. Pod skorupą ziemską znajduje się płaszcz ziemski, najgrubsza warstwa naszej Ziemi. I teraz, proszę Państwa, najbardziej zewnętrzna część płaszcza ziemskiego, tak zwana warstwa strefa perydotytowa, ma konsystencję ciała stałego i ona jest od spodu przyklejona do skorupy ziemskiej. I uwaga, ona wraz ze skorupą ziemską tworzy litosferę. Za chwilkę sobie omówimy, czym się różni dokładnie litosfera od skorupy ziemskiej. Ale uwaga, pod litosferą znajduje się astenosfera. Astenosfera jest to plastyczna część, jedna z zewnętrznych części płaszcza, w której krąży magma. I teraz, proszę Państwa, kiedy nam na powierzchni Ziemi wylewa się lawa, to pamiętajmy, ona nie pochodzi z jądra, tylko ona, moi kochani, pochodzi z tej astenosfery, czyli z jednej z zewnętrznych części płaszcza ziemskiego. Następnie mamy już właściwy płaszcz górny, który ma konsystencję ciała stałego, no i później mamy płaszcz dolny. Pod płaszczem znajduje się jądro i mamy jądro Zewnętrzne i wewnętrzne. I proszę Państwa, no w jądrze dominuje już nikiel i żelazo, czyli te pierwiastki ciężkie. I teraz, moi kochani, jądro zewnętrzne ma konsystencję ciekłą, natomiast jądro wewnętrzne jest stałe. Zobaczmy, jak to wygląda. Najbardziej zewnętrzną powłoką Ziemi jest oczywiście skorupa ziemska, ale musimy mieć świadomość, że ona jest jednocześnie najcieńszą powłoką naszej planety. Jej grubość waha się od 5 do 80 km i wiemy, że dzielimy ją na skorupę oceaniczną i skorupę kontynentalną. Jak widzimy na załączonym obrazku, skorupa ziemska składa się z warstw skał bazaltowych, granitowych, jak i osadowych, zarówno kontynentalna, jak i oceaniczna. Ale oczywiście widzimy, że w skorupie kontynentalnej warstwa skał granitowych jest dużo, dużo grubsza, dlatego potocznie nazywamy ją skorupą granitową. Natomiast w skorupie oceanicznych dominują bazalty. Skorupa kontynentalna ma większą grubość, bo jest do 40 km grubości, a pod Himalajami potrafi mieć nawet 80 km grubości. Jej gęstość to 2,8 g na centymetr sześcienny. Natomiast skorupa oceaniczna jest cieńsza do 12 km i jej gęstość to 3,3 g na centymetr sześcienny. Skorupę ziemską od płaszcza górnego oddziela, proszę Państwa, strefa powierzchni nieciągłości Moho. Tuż pod skorupą ziemską znajduje się warstwa perydotytowa. Jest to najbardziej zewnętrzna część górnego płaszcza ziemskiego i, proszę Państwa, warstwa perydotytowa ma konsystencję ciała stałego. Tuż pod nią natomiast znajduje się astenosfera. I co my musimy o niej powiedzieć? Że astenosfera sięga do około 350 km, nawet 400 w głąb Ziemi, natomiast ma półplastyczną konsystencję, czyli w niej zachodzą prądy konwekcyjne magmy, czyli tutaj magma unosi się, rozrywa skorupę ziemską i na przykład powoduje powstanie strefy ryftu. Pod astenosferą znajduje się właśnie płaszcz górny, który ma konsystencję ciała stałego. Jego gęstość, proszę Państwa, powiedzieliśmy, że wraz ze wzrostem głębokości gęstość Ziemi rośnie. W związku z tym gęstość wynosi już 3,3 do 3,5 grama na centymetr sześcienny, a temperatura od 700 do 1500 stopni Celsjusza. Natomiast uwaga, proszę Państwa, głównymi składnikami płaszcza górnego są tlen, krzem, magnez i glin. Powierzchnia nieciągłości Repetiego oddziela płaszcz górny od płaszcza dolnego, w którym konsystencja jest już ciała stałego, temperatura jest jeszcze wyższa, do 4000 stopni Celsjusza, gęstość od 3,8 do 5,5 gramów na centymetr sześcienny. I uwaga, pierwiastki, które tutaj zaczynają przeważać, to nikiel, żelazo, krzem i magnez.
Proszę Państwa, kolejna strefa nieciągłości oddzielająca płaszcz górny od jądra to jest powierzchnia nieciągłości Wicherta-Gutenberga. Proszę Państwa, jądro dzielimy na jądro zewnętrzne i jądro wewnętrzne. Jądro zewnętrzne ma konsystencję ciekłą, jest płynne. Dominuje oczywiście nikiel i żelazo z niewielką ilością tlenu bądź siarki. Gęstość oczywiście już bardzo duża, od 5,6 do 10,6 gramów na centymetr sześcienny, natomiast temperatura rośnie do 5000 stopni Celsjusza. Jądro wewnętrzne jest ciałem stałym. Nikiel i żelazo dominuje, gęstość do 14 gramów na centymetr sześcienny, a temperatura do 6000 stopni Celsjusza. Proszę Państwa, co musimy wiedzieć? Że wraz z zagłębianiem się w głąb naszej planety domyślamy się, że wzrasta temperatura i wzrasta ciśnienie. I proszę Państwa, wzrost temperatury to możemy określać na podstawie jakby gradientu geotermicznego i stopnia geotermicznego. Na czym polega różnica? Gradient geotermiczny mówi nam o tym, o ile wzrośnie temperatura, kiedy ja przejdę daną jednostkę odległości. Na przykład, o ile wzrośnie temperatura, kiedy przemieszczę się w głąb Ziemi o 100 metrów. Natomiast stopień geotermiczny mówi nam, ile metrów muszę przejść, żeby temperatura wzrosła o 1 stopień. Musimy wiedzieć, że do około 100 km ten wzrost temperatury jest całkiem szybki. Natomiast potem ten wzrost jest coraz wolniejszy. Średnia wartość stopnia geotermicznego wynosi około 33 metrów, czyli trzeba przebiec 33 metry, żeby temperatura wzrosła o 1 stopień. Ale w różnych fragmentach świata wygląda to inaczej, bo na przykład na Islandii jest to około 10 metrów, a w Polsce jest to ponad 40 metrów. Tak samo jak różni się gradient geotermiczny, bo gradient geotermiczny, jak już powiedzieliśmy, o ile wzrośnie temperatura po przebyciu określonej jednostki i na przykład średni gradient geotermiczny wynosi około 30 stopni na kilometr. Z kolei na Islandii jest to 100 stopni na kilometr, a w Polsce około 21 stopni na kilometr głębokości. Proszę Państwa, warto powiedzieć sobie, czym się różni litosfera od skorupy ziemskiej. Niestety my, nauczyciele, też czasem łapiemy się na tym, że stosujemy zamiennie słowo litosfera i skorupa ziemska. To nie jest dokładnie to samo. Proszę Państwa, litosfera jest jakby większym zbiorem. Co to znaczy? Skorupa ziemska, no to tylko i wyłącznie skorupa ziemska. Może być kontynentalna albo oceaniczna. Natomiast do skorupy ziemskiej, jak już powiedziałam, od spodu przyklejona jest warstwa perydotytowa, czyli skorupa ziemska i ta strefa perydotytowa, czyli to wszystko, co pływa w astenosferze, nazywamy litosferą. Czyli litosfera to coś więcej. Skorupa ziemska plus ta najbardziej zewnętrzna część płaszcza ziemskiego. Zobaczmy.
Skorupę ziemską dzielimy na kontynentalną grubszą i oceaniczną cieńszą. Od spodu przyklejona jest warstwa perydotytowa. I to wszystko, co pływa w astenosferze, nazywamy litosferą. Jak widzimy, litosfera jest grubsza od skorupy ziemskiej, ponieważ zawiera jeszcze tą strefę perydotytową, czyli mówiąc inaczej, wszystko, co pływa, zanurzone jest w astenosferze, to litosfera. Natomiast skorupa ziemska nie ma w sobie tej najbardziej zewnętrznej części płaszcza Ziemi, czyli warstwy perydotytowej. Moi kochani, krótki, łatwy, przyjemny temat. Mam nadzieję, że fajnie nam się wspólnie uczyło. Dziękuję za uwagę i zapraszam Was na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.